Standardy czasu pracy kierowcy, czasu jazdy, przerw odpoczynków, no to są już znane zasady, które bardzo często powtarzacie zarówno w pytaniach, jak i w dyskusjach, jakie z nami przeprowadzacie na konsultacjach. Natomiast dziesięć wyjątków, jakie są możliwe w różnych możliwościach, w różnych konfiguracjach związane z odpoczynkami, jazdą, odpoczynkiem na promie, odpoczynkami tygodniowymi lub z samą zasadą naruszania przepisów z artykułu dwunastego. Z tym już nie jest tak lekko, dlatego dzisiaj postanowiłem przedstawić Wam dziesięć wybranych przeze mnie najbardziej spotykanych wyjątków od przepisów o czasie pracy kierowców, tak żebyście analizę naruszeń, dyskusję z kierowcami, naukę, jaką również wdrażacie w swoich firmach transportowych dla spedytorów, logistyków i w dyskusjach z kierowcami również zastosowali z powodzeniem. Zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowcy, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiExpert. Baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem. Polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel, na tym kanale tłumaczę skomplikowane tematy transportowe w przyjazny sposób. Zajmuję się rozliczeniem czasu pracy kierowcy od bardzo już długiego czasu. Razem z moim zespołem ewicenter spotykamy się na co dzień podczas rozmów z Wami z wieloma pytaniami. I ten kanał jest po to, żeby tłumaczyć takie rzeczy i dzisiaj na tapet bierzemy bardzo konkretne przypadki, wyjątki od czasów jazdy, przerw, odpoczynków, tak żebyście mogli zobaczyć sobie, które z tych rzeczy sprawiają Wam największą trudność, a z którym jesteście już zaprzyjaźnieni i faktycznie nie ma o czym gadać. Genezą tego odcinka jest fakt, że zadajecie nam czasami pytania z takim komentarzem, że nikt do tej pory nienormalnie nie potrafił Wam tego wytłumaczyć. Macie jakieś firmy rozliczające, ktoś Was obsługuje, nawet macie kogoś na pokładzie, który przed jedno szkolenie, drugie szkolenie ma certyfikat kompetencji zawodowych przewoźnika, a nadal nie do końca logicznie potrafi wytłumaczyć, jak dany przepis zastosować w praktyce. Dlatego na tapet bierzemy po kolei rzeczy. Jazda dzienna to będzie bardzo drobny standard, czyli mamy normalnie dziewięć godzin jazdy dziennej, złożony najczęściej właśnie z tych czterech i pół godziny tego czasu maksymalnego, czyli taki standardzik, jaki najczęściej występuje w poradnikach, ale standardem czasu jazdy dziennej jest dziewięć. dziewięć godzin między odpoczynkami dziennymi lub między odpoczynkiem dziennym a tygodniowym. A wyjątkiem w tym miejscu zdarza się, że jest czas jazdy do dziesięciu godzin wydłużony, czyli ekstra jeszcze godzina, maksymalnie godzina, bo oczywiście może to być jedna minuta nawet powyżej dziewięciu godzin i to już jest właśnie wyjątkowe wydłużenie. Na ten wyjątek nie trzeba się tłumaczyć, to są dwa dokładnie wydłużenia w ciągu tygodnia kalendarzowego, więc od poniedziałku do niedzieli, a zatem od kolejnego poniedziałku znowu takie dwa wyjątkowe wydłużenia czasu jazdy można stosować. To jest numer jeden, wyjątek od czasu jazdy banalny. Odpoczynek dzienny i znowu standardem, jaki należy przyjąć, że od niego zawsze zaczynamy i taki powinien być zawsze realizowany odpoczynek dzienny, to jest jedenaście godzin nieprzerwanego odpoczynku.
I to jest łatwe. To jest nawet zgodne z kodeksem pracy w Polsce i za granicą również, dlatego że te przepisy są spójne. Paradoksalnie niektórzy twierdzą, że to jest skomplikowane, ale te przepisy są spójne z krajowymi przepisami pracowniczymi. Standard jedenastogodzinny jednak w transporcie podlega wyjątkowemu skróceniu. Jeśli jest taka potrzeba, taka możliwość, że kierowca może to skrócić i rzeczywiście wydłużyć czas aktywności w dniu, to wtedy może wydłużyć czas pracy, czas aktywności tak, żeby zrealizować no nie, nie, nie mniej niż wyjątkowo dziewięć godzin nieprzerwanego odpoczynku. I wtedy ten wyjątek od jedenastu godzin wynosi dziewięć godzin odpoczynku. I to jest taki standard, który trzeba pilnować, takiego wyjątkowego skrócenia. Może być trzy sztuki i tu znowu jest małe odstępstwo nie w tygodniu, jak często powtarzacie tak potocznie, a między odpoczynkami tygodniowymi, czyli musi nastąpić odpoczynek tygodniowy dwadzieścia cztery godziny lub czterdzieści pięć, dowolny z odpoczynków tygodniowych, ale jednak to tygodniowy, czyli co najmniej dwadzieścia cztery godziny, żeby zresetować i żeby od nowa zliczać te trzy skrócenia no, do dziewięciu godzin możliwe do wykonania. Wyjątek, jaki też spotkacie w przepisach dla kierowców, to jest odpoczynek trzy plus dziewięć, czyli gdzieś w ciągu dnia jest trzy godziny postoju, odpoczynku nieprzerwanego, przeznaczonego na dowolne zadanie, jakie czynności czy aktywności, jakie kierowca sobie prywatne może wykonać. Może się zdrzemnąć w tym czasie, może sobie iść na obiad, może po prostu normalnie fizycznie odpoczywać jako nieprzerwany okres w ciągu dnia. trzy, co najmniej trzy godziny. I później po zakończeniu całego dnia dziewięć godzin, jakie się wtedy odbywa, to już jest czas normalnego odpoczynku powiązanego z tą trójką i to jest normalny odpoczynek, ale też taki właśnie wyjątkowo podzielony. I tu jest ważna informacja, standard versus ewentualnie za chwilę jakiś wyjątek, to te analizy w pojedynczej załodze, czyli poszukiwanie odpoczynku, gdzie ma się zacząć, kiedy ma się skończyć, wykonujemy w okresie dwudziestoczterogodzinnym od rozpoczęcia jakiejkolwiek aktywności po poprzednim odpoczynku. Czyli mamy te zasady dwudziestoczterogodzinne dla pojedynczej załogi, natomiast gdyby Wam się zdarzyło, że odpoczywacie dziewięć godzin, ale w załodze dwuosobowej, wtedy kiedy w samochodzie jest dwóch kierowców podczas jazdy i na końcu tego dnia jest odpoczynek, to dziewięciogodzinny odpoczynek jest standardem, czyli taki jest normalny odpoczynek codziennie wykonywany przez podwójną załogę w tym samym momencie przez kierowców, ale analiza tego okresu aktywności jest już w trzydziestu godzinach, czyli cały okres aktywności plus odpoczynek to jest trzydzieści godzin maksymalnie i w tych trzydziestu godzinach musi się zrealizować i zakończyć prawidłowo dziewięciogodzinny odpoczynek dla zespołu. On wtedy wyjątkowo nie jest odpoczynkiem skróconym. Czyli jeśli w tygodniu będziecie mieć dwa odpoczynki skrócone dziewięciogodzinne w pojedynczej załodze, a później trzy, cztery odpoczynki No czterech może nawet się wam nie zmieścić w tygodniu czasowo, ale trzy odpoczynki zespołowe dziewięciogodzinne, to wszystko jest w porządku, bo te dziewiątki w zespole nie są skróconym odpoczynkiem, który jest ograniczony do liczby trzech dla pojedynczej załogi. Kolejnym standardem, jaki znacie na pewno, to jest odpoczynek tygodniowy. I bez żadnego tutaj wielkiego namysłu myślę, że każdy z Was powie, że to jest czterdzieści pięć godzin, nie czterdzieści osiem, jak czasami się gdzieś tam pomylicie w, w tych pojedynczych liczbach. czterdzieści pięć godzin to jest odpoczynek regularny, standardowy, taki jak powinien być realizowany co tydzień. Według standardu. Natomiast znowu od standardów są wyjątki, które nie trzeba się tłumaczyć, nie trzeba w żaden sposób opisywać, nie trzeba przytaczać jakichś powodów i uzasadnień. To są takie wyjątki dopuszczalne w ustawie, w przepisach bez żadnego problemu. Czyli skrócenie odpoczynku tygodniowego z czterdziestu pięciu godzin do mniej, ale nie niżej niż dwadzieścia cztery, jest pewnym wyjątkiem pozwalającym zrealizować na przykład szybciej odpoczynek będąc w trasie, po to, żeby szybciej wrócić do bazy i tu już odpoczywać rzeczywiście szybciej, dłużej w miejscu zamieszkania kierowcy. A zatem wyjątkiem od tego standardu będzie skrócenie odpoczynku tygodniowego do dwudziestu czterech godzin, ale oczywiście może być czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, wszystko poniżej czterdziestu pięciu to jest odpoczynek skrócony tygodniowy. I to jest taki wyjątek. I teraz skrócenia, które bardzo często są normalnym takim codziennością w, w trasie u kierowców, można analizować i można dzielić na takie zasady, które stają się pewnym też standardem. Jeśli mówimy o dwóch skróconych odpoczynkach tygodniowych pod rząd, to znowu od zawsze jest w przepisie taka konstrukcja, która mówi, że w dwóch tygodniach należy zrealizować odpoczynki tygodniowe, jeden regularny i co najmniej jeden skrócony. Ale jeśli dobrze się zastanowicie, to w dwóch tygodniach kalendarzowych tak naprawdę są trzy odpoczynki. Na początku tego okresu dwutygodniowego, w środku, tam gdzieś jest weekend i na końcu też jest kolejny weekend, czyli w sumie w dwutygodniowym okresie jest mniej więcej do dyspozycji trzy te odpoczynki tygodniowe, więc jeden z nich musi być regularny, a wtedy dwa mogą być obok siebie kolejne, na przykład skrócone. I stąd pewnym standardem skrócania, skracania i w Polsce, i za granicą, czyli tutaj nie ma żadnego rozróżniania, że ta, te skrócenia podwójne pod rząd mogą być w jakiś sposób ograniczone, jest właśnie analiza odpoczynków w dwóch tygodniach. Więc jest tryb dwutygodniowy tych skróceń, które się analizuje według przepisu i one są w standardzie, tak to nazwijmy. Natomiast gdyby się wyjątkowo okazało, że kierowca wyjeżdża w niedzielę i w-, potem nie będzie już miał fizycznie tych odpoczynków możliwych do wykonania w dwóch tygodniach jednego regularnego i dwóch skróconych, wtedy dopiero wchodzi wyjątkowa konstrukcja przepisu, że jeśli nie da się zrealizować tych odpoczynków dwóch skróconych w dwóch tygodniach prawidłowo z jednym ekstraregularnym, to wówczas stosuje się metodę czterotygodniowej analizy i znowu zobaczcie, w czterech tygodniach będzie tak naprawdę pięć tych odpoczynków tygodniowych do zrealizowania, a przepis mówi, w tych czterech tygodniach ma być co najmniej dwa regularne, czyli te czterystopięciogodzinne i co najmniej dwa skrócone. I wtedy rzeczywiście y, słyszycie i logistycy, spedytorzy, właściciele firm i sami kierowcy, którzy to też zaglądają, y, wtedy Wam się kojarzy, że jest ten wyjątek, który tylko dwa skrócone odpoczynki tygodniowe dopuszcza za granicą i one muszą być zrealizowane w takiej formie. Uwaga, to jest wyjątek od wyjątku. Czyli jeśli mamy wyjątkowe skrócenie odpoczynku tygodniowego, ale zrealizowane w dwóch tygodniach i mają do kompletu regularny, wtedy jest zwykłe takie normalne, standardowe skracanie i to jest i w Polsce, i za granicą. I to jest artykuł ósmy punkt szósty rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden i tam jest dopiero wyjątkowy zapis, jeśli nie działa taki sposób skracania odpoczynków tygodniowych i jest kierowca za granicą i dwa te skrócenia wykonuje za granicą, wówczas można zastosować metodę czterotygodniową, czyli wydłużony okres analizy i rzeczywiście wtedy można zrealizować takie bardziej pokręcone te odpoczynki i one mają swoje wymagania. Dzisiaj omawiam Wam tylko listę tych wyjątków. Jeżeli macie ochotę pogłębić te rzeczy, to na tym kanale w poprzednich odcinkach każdy z tych wyjątków już wielokrotnie omawiałem, więc zajrzyjcie tam. Tutaj również Wam się wyświetli pod filmem, dam Wam link do poradnika, naszego poradnika z ewicenter, który przygotowaliśmy i dla kierowców, i dla spedytorów. Tam tak naprawdę macie zobrazowane przepisy rozporządzenia numer pięćset sześćdziesiąt jeden, żeby było łatwiej połapać się, o co chodzi w tych wszystkich zawiłościach prawnych. Czyli jeśli ktoś czyta rozporządzenie i nie do końca potrafi sobie je wytłumaczyć, to wizualizacja graficzna w postaci takiej ulotki powinna Wam pomóc. Jeśli jednak macie z tym problem, zapraszam Was do dyskusji. Pod tym filmem również macie link do kursu. Ten kurs jest za-, przewidziany bardziej dla osób już zaawansowanych, takich zaawansowanych firmowo, biznesowo, zawodowo. Kierowcy raczej tam będą mieli niewielki tylko przykład tego, jak jest czas jazdy analizowany, ale kadrowe, logistycy, spedytorzy, właściciele firm oraz osoby, które aspirują również do stanowiska rozliczającego kierowców, znajdą tam czterdzieści lekcji z różnego rodzaju zakresów, również z zakresu jazdy, przerw, odpoczynków, obsługi tachografu, czy nawet stosowania integracji z programami kadrowo-płacowymi, rozliczanie ewidencji czasu pracy nadgodzin, dyżurów, nocnych wyjazdów oraz diet wirtualnych. czterdzieści lekcji, dziesięć godzin wideo, plus do tego sesje live. Link do kursu pod tym odcinkiem. Zobaczcie, jak wygląda darmowa lekcja. Zapraszam Was do kolejnych wyjątków.
Odpoczynek tygodniowy, skoro już o nim żeśmy mówili, połączony z odpoczynkiem promowym. To też jest pewnego rodzaju wyjątek, dlatego że jeszcze kilka lat temu nie dało się w żaden sposób odpoczynku promowego, tego dziennego, który się spędza na promie podczas płynięcia i przeprawy właśnie przez jakąś wodę na promie i kierowca ma wtedy dostęp do kajuty, do łóżka już na promie, samochód jest w ładowni, czyli tutaj jest taki dość długi okres tego odpoczywania. Nie dało się tego połączyć z odpoczynkiem tygodniowym. Od kilku lat zostało to zmienione i w tej chwili może być tak naprawdę, że jeżeli ktoś dopływa, już gdzieś będzie kończył na przykład tras, tą, tą właśnie przeprawę promową i nie będzie dalej za chwilę jechał w trasę, to po tym odpoczynku promowym może fizycznie kontynuować odpoczynek tygodniowy. Tylko tutaj mam pewien problem interpretacyjny, jeżeli chcielibyście po odpoczynku tygodniowym przeprawić się promowo, to jest mały problem, dlatego że stosujemy nagle odpoczynek dobowy, tylko że odpoczynek dobowy jest po pracy, a przecież jesteście w trakcie odpoczynku tygodniowego. Więc tutaj, jeżeli ktoś chciałby bardzo mocno podyskutować, zapraszam serdecznie, możemy sobie to wspólnie porysować na sesjach takich jeden na jeden, konsultacjach, jakie stosujemy dla osób, które dopiero zaczynają lub nie mają jeszcze chęci z nami grubiej powspółpracować, a chcecie, żeby ktoś Wam wytłumaczył te zasady, możemy różnego rodzaju przypadki przedyskutować i nasi eksperci również na Wasze telefony czekają. Kolejnym wyjątkiem, jaki może się pojawić, to jest odpoczynek na promie, który jest, to jest wyjątkiem odpoczynku dobowego, czyli sam właśnie układ, kiedy mamy jedenaście godzin odpoczynku nieprzerwanego, to jest standard, o którym mówiłem kilka minut temu, ale jest możliwość taka, że kiedy wjeżdżamy na prom, na promie kierowca ma odpoczynek w, na łóżku w kajucie, możliwość odpoczynku takiego normalnego i potem musi zjechać z promu, no bo fizycznie nikt nie będzie czekał, aż kierowca zrealizuje wszystkie swoje potrzeby senne przez jedenaście, dwanaście czy piętnaście godzin. Prom dopływa, trzeba z niego zjechać i dokańcza się właśnie ten odpoczynek. Nie jest to najbardziej sympatyczny odpoczynek, jeśli chodzi o taką e, sferę no, fizyczną, żeby, żeby rzeczywiście się wyspać. Trzeba ten odpoczynek przerwać i to jest ten wyjątek. No właśnie tak to wygląda, ale tu jest jeden warunek bardzo istotny. Kierowca musi mieć dostęp do łóżka w kajucie, czyli musi mieć wygodne miejsce do tego, chociaż niestety poprzerwanego, ale jednak odpoczynku dziennego. I ten odpoczynek łącznie musi trwać jedenaście godzin, nie licząc wjazdów i zjazdów. Czyli może być dwa, dwie godziny, godzina, pół godziny przed jeszcze wjechaniem na prom, potem na przykład sześć godzin na promie, czyli mamy sześć i pół godziny załóżmy już razem i potem należy dokręcić jeszcze te cztery i pół godziny, żeby łącznie było tych godzin czystego odpoczynku jedenaście godzin. Nie wolno tutaj skracać w odpoczynkach zespołowych, również zespół połączony z promem musi zrealizować odpoczynek jedenastogodzinny. Kolejny wyjątek to jest przerwa czterdziestopięciominutowa. I znowu, niby banalny przepis, ale bardzo często może się zdarzyć w ten sposób, że coś Wam się tutaj pomyli. I są te takie zasady, które pozwalają podzielić przerwę czterdziestopięciominutową na dwie części, z czego pierwsza trwa co najmniej piętnaście minut, a druga część w ramach tych właśnie cztery i pół godziny jazdy może trwać, czy po, musi trwać co najmniej trzydzieści. I tutaj się w miarę radzicie z tym, chociażby czasami, chociaż jednak czasami słyszę, że jak już ktoś zacznie dzielić te odpoczynki piętnaście trzydzieści, to już musi cały dzień potem dzielić. Nie, nie ma takiej metody, nie ma takiego wymogu. Możecie stosować dowolnie standardową przerwę czterdziestopięciominutową jednora-, jednorazowo w całości lub jeżeli i potem na przykład podzielić sobie na kolejnym trybie na piętnaście i trzydzieści, czyli czterdzieści pięć minut możemy robić w jednym kawałku, a potem podzielić na piętnaście trzydzieści, albo robić piętnaście trzydzieści, piętnaście trzydzieści, piętnaście trzydzieści. Ważne jest, żeby odpowiednio na tachografie ten postój zarejestrować i nie przekombinować tam, nie przełączyć przypadkiem na dyspozycję lub młoteczki, bo wtedy tej przerwy nie będzie zaliczonej. Jest jednak wyjątek od tego małego takiego wyjątku piętnasto-trzydziestominutowego, wyjątek dla przewozów okazjonalnych osób, czyli w skrócie mówiąc dla wycieczek, które wykonują wycieczki takie właśnie krajoznawcze, dalekie, krótkie, to już jest nieistotne, jak daleko jeździmy. Ważne jest to, że ze względu na to, że taki autobus przewozi ludzi, przewozi osoby, które potrzebują no nie do końca realizować przerwy piętnaście plus trzydzieści, tylko mają te postoje takie bardziej wycieczkowe i wtedy dla nich jest możliwość realizowania przerwy na przykład dwadzieścia i dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, czyli w sumie ma być czterdzieści pięć, ale te już kawałki, na ile one się podzielą, mają być co najmniej piętnastominutowe, ale kolejność nie jest podana. Więc ten wyjątek nie dotyczy wszystkich firm, uwaga, dotyczy właśnie wyjątkowo przewozów okazjonalnych osób. Nie stosujcie go, jeśli nawet widzicie jakąś ulotkę, która nie tłumaczy tego zbyt jasno. To jest też wyjątek od wyjątku dzielenia przerwy. Przerwa w podwójnej załodze. Skoro rozmawiamy już o przerwach, to jest przerwa, która jest zapisana w artykule siódmym rozporządzenia numer pięćset sześćdziesiąt jeden i ona została uzupełniona ostatnimi czasy o ten zapis, że w przypadku, kiedy jest załoga, podwójna załoga realizowana, to czas siedzenia z boku przez kierowcę, który tam właśnie ma dyspozycję na tachografie zapisane, jest czasem przerwy. I z tym nikt nie neguje, to jest od zawsze, to jest takie bardziej uzupełnienie przepisu, jakie wymagało się do tego, żeby nikt nie negował tej przerwy w postaci tego, że, że tam jest dyspozycja, a nie postój, no bo samochód w tym czasie jedzie, ale w żaden sposób nikt tak naprawdę nie, nie mówi wprost albo tego nie tłumaczy. To jest jak najbardziej cały czas obowiązujące, nawet jeśli nie ma podwójnej załogi, czyli nie zostały te dwie osoby ze sobą połączone w jednym samochodzie z tymi wymogami, że do godziny pierwszej kierowca się pojawił i wtedy już stworzyli razem podwójną załogę, czyli nie stworzono dobrej, prawidłowej podwójnej załogi. Nie zmienia to faktu, że przerwa jest w tym momencie również realizowana jako dyspozycja, czyli mogą ci dwoje kierowcy jechać ze sobą. Nie jest to prawidłowy trzydziestogodzinny okres analizy odpoczynku dziennego, bo to do tego służy bardziej. Natomiast sam fakt, że porusza się pojazd, kierowca drugi siedzi z boku i to są dwie pojedyncze załogi w jednym samochodzie, Taki wyjątek jak najbardziej spełnia definicję przerwy. Czyli przerwa nie może być jazdą i przerwa nie może być inną pracą, czyli tak zwanymi młoteczkami. Natomiast to, że kierowca nie może przełączyć tachografu na postój w czasie jazdy, kiedy siedzi z boku na siedzeniu pasażera, no to nie jest jego wina. I ten wyjątek jak najbardziej się broni. I tutaj nie ma z tym żadnego problemu, ani w Polsce, ani za granicą. Chodzi tylko o to, żeby nie czytać tych przepisów tak bardzo wykluczająco się, że jak jest napisane tylko, że w podwójnej załodze to jest przerwa, to to oznacza, że w innej sytuacji przerwa no, nie będzie przerwą. Nie, przerwa ma swoją definicję i ten wyjątek jest bardzo ważny. To jest kolejny wyjątek, chyba już ósmy, jeśli dobrze widzę, lub dziewiąty. Odstąpienie od przepisów artykułu dwunastego. Zobaczcie, to jest taki bardzo szeroki, już na koniec go zostawiłem, wyjątek od przepisów, tak po prostu nie można wszystkiego idealnie zrobić. Ten świat transportu i branży jeżdżenia po drogach publicznych niestety nie jest idealny. Drogi są zakorkowane, są objazdy, są roboty drogowe i te zasady właśnie mają taki jeden kurek bezpieczeństwa, taki bezpiecznik, żeby jeśli coś się dzieje, jeśli nie jest możliwe zrealizowanie standardów lub nawet tych wyjątków pozwalających wydłużyć, skrócić czas jazdy czy odpoczynki, to zawsze jest jeszcze element artykułu dwunastego, który pozwala odstąpić od wszystkich przepisów, każdego możliwego, również od tego odpoczywania w kabinie, czyli że jeśli kierowca realizuje odpoczynek tygodniowy czterdziestopięciogodzinny, to powinien spać poza kabiną, ale artykuł dwunasty mówi, ale jeśli ze względu bezpieczeństwa nie ma gdzie spędzić tego odpoczynku poza kabiną, to może go spędzić w kabinie. I to również jest wydruk z tachografu i wyjątek związany z artykułem dwunastym, który trzeba wytłumaczyć, dlaczego kierowca nie miał możliwości bezpiecznego odpoczynku, no bo nie dojechał, bo nie ma tutaj motelu, a fizycznie dojazd do kolejnego hotel, hotelu, czy motelu, czy miejsca jakiegokolwiek odpoczynku będzie zbyt długi. Więc artykuł dwunasty jest takim standardem, który mówi, ile potrzebujesz ze względów bezpieczeństwa, tyle możesz te przepisy naruszyć, ale tylko w takiej formie właśnie uznaniowej. I tutaj przez długie lata bardzo mocno brakowało tego wskazania, o ile mogę jednak wydłużyć konkretnie ten czas, kiedy wracam do domu. I Komisja Europejska stwierdziła, że trzeba to podmienić już kilka lat temu rzeczywiście znowu w ramach pakietu mobilności, coś co na ostatnich odcinkach tutaj pokazywałem, w ramach pakietu mobilności dodano wyjątkowy zapis, że jeśli jednak te standardy bezpieczeństwa, ten taki uznaniowy artykuł dwunasty nie pozwala dojechać jednak do tego miejsca, swojego miejsca zamieszkania czy bazy przedsiębiorstwa, no to pozwólmy tym kierowcom wydłużyć konkretnie o godzinę lub nawet dwie godziny czas jazdy dziennej i tygodniowej, Czyli dziesięć godzin do jedenastu lub dwunastu godzin jazdy dziennej można wydłużyć, a i pięćdziesiąt sześć godzin jazdy tygodniowej do maksymalnie pięćdziesięciu siedmiu czy pięćdziesięciu ośmiu godzin można wydłużyć. Na ostatnim odcinku też tłumaczyłem, że w związku z tymi wydłużaniami jazdy można wydłużyć nawet o trzy, trzy i pół godziny, tyle ile jest potrzebne, żeby dojechać te dwie godziny do bazy. Czas pracy można wydłużyć, bo w tej czasie dwóch godzin jazdy będą postoje, przerwy, jakiś postój na skrzyżowaniu czy na przejeździe kolejowym i naturalne będzie, że ten czas aktywności, czyli czas pracy poświęcony na czysty dojazd będzie dłuższy. Więc przewidziano wyjątek w wyjątkowym przepisie artykułu dwunastego, że można go wydłużyć również w taki sposób bardzo konkretny. Tam trzeba wykonać odpowiednie przerwy, żeby to było wszystko w porządku. I zobaczcie, wyjątków od wyjątków jest bardzo dużo. Jeśli macie z którymś z tych przepisów problem, jeżeli nie do końca nawet poprzednie filmy na tym kanale Wam go wytłumaczyły, napiszcie komentarz pod tym odcinkiem. Jeżeli któryś z przepisów jest wymagający innego podejścia, wytłumaczenia, albo na jakimś konkretnym przykładzie chcecie, żebym go rozrysował, to będę to robił w kolejnych odcinkach. Jeżeli macie potrzebę podyskutowania ze mną bezpośrednio lub z pracownikami, jakie, jacy tutaj eksperci pracują w naszej firmie i są gotowi Wam świadczyć tą konsultację, zapraszam Was do kontaktu. Pod tym filmem jest link i również polecam wam, Wam bardzo kurs online. Bardzo często się okazuje, że osoby, które zaczynają lub nawet już pracują długo w firmach transportowych, rozliczają kierowców, nie mają tej pewności siebie, czy wszystko, co robią, jest w porządku, czy ich podejście do tematu jest prawidłowe i nie mają z kim podyskutować, ale nie do końca chcą jeszcze dyskutować bezpośrednio przez telefon czy mailowo. Zapraszam Was na kurs, tam macie czterdzieści lekcji, ponad czterdzieści lekcji, jest dziesięć godzin wideo i można też w społeczności na komunikatorze Slack wyróżni-, wymieniać się komunikatami, pytaniami, doświadczeniami. Bardzo mocno ta społeczność już tam się aktywuje, więc zapraszam Was serdecznie. Link do tego kursu też jest pod tym filmem. Jak wejdziecie na stronę, otrzymacie tam kod zniżkowy. Zapraszam Was serdecznie. Przez dwanaście miesięcy możecie dowolnie uczyć się, szkolić, wracać do każdego materiału i na końcu dostaniecie certyfikat, jeżeli Wam to pomoże w pracy. Może akurat będziecie specjalistami od rozliczenia czasu pracy kierowców. Bardzo serdecznie Wam polecam tę branżę. Jeśli odcinek Ci się podobał, to łapka w górę. Jeśli chcesz wracać do tych odcinków na przyszłość, subskrybuj ten kanał, będzie mi bardzo miło. To jest bezpłatne, algorytmy to lubią. Jeżeli masz pytania do tego odcinka, pisz pod odcinkiem. Jeżeli chcesz rozpocząć od najbliższego miesiąca, kwartału czy roku, na przełomie roku rozpocząć współpracę z firmą, czyli z nami, którzy rozliczamy kierowców, a tę wiedzę na tym kanale stosujemy też w praktyce i codziennie odpowiadamy na takie pytanie naszym klientom, zajrzyj na naszą stronę ewicenter kropka p l, tam znajdziesz usługi oraz oprogramowanie, jakie sprzedajemy do rozliczenia czasu pracy kierowców. Ono jest Skonstruowane w taki sposób, żeby przygotować kompletną dokumentację dla działu kadr i płac, oblicza chorobowe, oblicza urlopy, oblicza diety wirtualne, ma połączenie z cepikiem, więc możesz codziennie zweryfikować, czy wszyscy kierowcy i Twoje samochody są zgodne i mają przeglądy, badania lekarskie oraz uprawnienia na bieżąco. Tyle na dziś, zapraszam do współpracy i następny odcinek. Do zobaczenia. Cześć.